Jestem bardzo zadowolona z tych pierwszych naszych przejazdów, z tego pierwszego. Frekwencja, jak widać, dopisała. To jest ważne, bo dotarliśmy z informacją do tych pierwszych podróżnych. Również dziękujemy mediom, bo dzięki nim właśnie ta informacja została szybko przekazana. I taki pozytywny odbiór. Tak, zdecydowali się jechać dzisiaj i na następne kursy razem z nami, z przewozami regionalnymi. Część od podróżnych jedzie do Kowna i wraca z nami, bo na tą wycieczkę zdecydowaliśmy się. Część podróżnych zostaje w Kownie i jutro zdecydowali się wracać. I rozmawiałam z pewnym małżeństwem, którzy zdecydowali się jechać do Wilna i też tam z noclegiem i wracają. Także jak można fantastycznie weekend spędzić za granicą, a więc na terenie Litwy. Widzę pociąg, który stoi na drugim torze z Litwy i tam od naszych partnerów kolejarzy litewskich dowiedzieliśmy się, że również niektórzy zostają, niektórzy wracają, także o takiego klienta nam chodzi. Ja uważam, że tu z nami będzie jeździł każdy pasażer, czy w celach handlowych, czy turystycznych i ten pociąg jest dla nich. Także uważam, że w sezonie letnim liczymy na turystów międzynarodowych. Wczoraj już wspominałam w mediach, że dostaliśmy maila od pewnego podróżnika z Niemiec, który pogratulował nam tego połączenia, zagwarantował, że na pewno odbędzie podróż. Także informacja dociera daleko za granicę Polski.